Siemanko, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dziś będziemy grać w Toilet Tower Defense na Robloxie. Ym, bardzo chciałem w nią zagrać na nowym kanale, więc postanowiłem zrobić yy, film na YouTubie, żeby po prostu pokazać wam, jak, yy, jak ja gram. Yy, to jest moje yy, nowe konto, jak widzicie, bo wcześniej grałem na tym koncie. Yy, no. Yy, na tym koncie mam już yy, dosyć dużo yy, tych yy, rzeczy, bo gram czasami z moim kolegą. No. Więc zacznijmy już grać. Musi się ten yy, otworzyć aplikacja, czyli Roblox. Jak widzicie, jesteśmy już w grze. Wyłączę sobie muzyczkę teraz. O, no właśnie, więc jesteśmy w grze. Tutaj mamy unitsy, czyli chyba postacie. Mam Speakermana. Jest basic, zadaje od dwudziestu do stu damage'a. Ma range sześć do dziesięciu. Cooldown ma od jeden, od jednej sekundy do pół sekundy. A D P S to nawet nie wiem, co to znaczy. A sześćdziesiąt i te diamenty też nie wiem, co to znaczy. No tutaj mamy shop. To jest bardzo dużo. Tutaj jest. Tutaj są różne oferty. Ym, no. Mamy double coiny, tysiąc storage'u. A co, mamy tylko tysiąc? A no, mamy tylko tysiąc. I tu jest search. Sobie zobaczyć. Oj. Man, Speakermana tutaj mamy za stówę. Yy, co jeszcze tu mamy? Yy, coiny, jakieś coin boosty, luck boosty. Tutaj mamy trading, to można się z kimś wytradować. No tutaj mamy questy, czyli zadania. Yy, tu mamy A F K Farma. Gdzieś tutaj jest toilet, yy, jakiś endless mode. Tutaj jest, są jakieś crate'y. Ten jest pewnie najlepszy.
Yy, tutaj jest ten sam. Godly. Damage dwa tysiące do tysiąc czterysta dwadzieścia, dwieście. Jeszcze jest Titan Sigma Man, na którego mój kolega dosyć poluje. Tutaj możemy sobie wybrać. Chętnie bym otworzył tego Basic Crate'a, przynajmniej żeby zdobył Camera Woman. Może nawet bym zdobył Upgraded Titan Cinemamana. Być może, nie wiadomo, jak to się może skończyć. No to więc co? To chyba idziemy za strzałką. Idziemy zagrać grę jakąś jedną. Jakiś ekran ładowania z nowym Astro Titan Cam Upgraded Cameramanem. Tak to on się nazywał. Nawet nie wiem w sumie, gdzie go kupić. To chyba level easy na początek. Starter units same są rekomendowane, tak pisze. Nie mamy nic więcej. Yy, mamy trzysta. W sumie postawimy jednego na początek. O, cyk. No. Nawet na początek nieźle idzie. Ale strasznie wolno. Można w jakiś sposób upgrade'ować. <coughs> Przepraszam. Kichnąłem. A, i przepraszam, że taka, taka przerwa była, bo byłem chory przez jakiś czas. No, tak to. No, więc tak wolno idzie. Na początek sobie tak chwilę yy, wstrzymam nagranie, dobra? No, postawię, yy, ulepszyłem Speakermana. Teraz kolejnego sobie postawimy. Yy, teraz tego sobie y, ulepszymy. Strasznie laguje. Dobra, postawimy sobie z sześciu takich Speakermanów basicowych.
Ym, cyk. Dobra. I teraz będę ulepszać na drugi poziom ich. A następnie wszystkich na trzeci. O, tu już zaczynają się kłopoty ze Spider Toiletem. Tu sobie postawię jednego, tu. Muszę przeskipować, żeby zdobyć jakieś pieniądze. Eee, szybko postawić trzeba. Dobra, nawet dobrze. Nasza armia jest gotowa. Dobra. Same speakermany nawet dają sobie radę. Cyk. Upgrade'ik. Tego trzeba upgrade'ować. On jest zbyt potrzebny. Ten jest potrzebny tu. No. Tego trzeba zupgrade'ować. O ty! I teraz to, to się bierze do roboty. Nawet tych ulepszę. Dobra. Jest dobrze. Dobra, tego zupgrade'uję. Tego muszę zupgrade'ować. No, i wymknęliśmy się spod sytuacji. Chyba. Tego nie ulepszyłem w ogóle. Tego też nie ulepszyłem. Dobra, ulepszam. Tego też nie ulepszyłem. Wszyscy są na drugim levelu. Skip sobie zrobię intermisji. Assassin Toilet. Eee, mam lagi straszne. Zupgrade'uję sobie. Dobra. Tego też sobie zupgrade'uję. Na maksa.
Strasznie wolno to idzie, to skipuję sobie. No, dobra. Ile kasy? Level trzeci, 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 tu jeszcze level trzeci. Dobra, jest. Za wolno to idzie. Cyk. Jak armia. Piękny. Sobie postawię kolejnego. Dobra. Kolejny zupgrade'owany na trzeci level. Teraz ten. Na razie na drugim. Można chyba... Tutaj jest pokazane, ile można postawić jeszcze, a tutaj pokazuje, ile jest toiletów. Chyba. No. No jedyne, co jeszcze możemy postawić, to tutaj Speakermana. Jednego. I cyk. Teraz trzeba chwilę yy, poczekać. Dobra, jest dziewiętnasty wave. Zaczyna się to powoli. Trochę tych D J toiletów. Large toilet. Assassin toilet. Pewnie on jest łatwy. Skipuję i dwudziesty wave. No, dwudziesty wave.
Przez chwilę mogliście mnie słabo słychać, bo mi się oddalił mikrofon, więc przepraszam za to. Dobra, patrzmy dalej. Large toilet. Drugi large toilet i boss toilet. Potężny toilet. Potężny. Jest taki mocarny niby. Sobie tak zrobię. No nie no, to, to jest problem z tym kolesiem. No w trybie easy, oj. Szybko, szybko. Nie no, nie pokonamy go na bank.
Kurczę, no chyba nie damy rady. Albo może w sumie. Ty, ej, to może się chyba udać. Eee, proszę, proszę, no. To musi się udać. Nie, no nie uda się. No dobra. Ty, jak? Wygraliśmy to. pięćdziesiąt monet dostaliśmy. No dobra. Chodźmy do lobby. Okej, jesteśmy. Jesteśmy. Jeszcze, y, no, widzi, widzimy, że się zmieniło tutaj, ale być może kiedyś sobie kupię yy, tego Astro Upgrade Titan Cameramana. Możliwe, że w, w następnym odcinku albo po prostu yy, w następnym odcinku, albo, yy, albo w jakimś innym. Będziemy to jeszcze w tą, tą grę ogrywać, więc spoko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Proszę, zostawcie suba i lajka, żeby następnym razem ten skin był o wiele lepszy. Bo wygląda na razie niezbyt fajnie. Bo ma mm, baconowe ubranie i włosy jakieś blondowe, więc zostawcie suba i lajka, dzwoneczek. No i dziękuję. Ze mnie to wszystko. Nara.